Siemaneczko, tutaj ja, Loginekpl. To jest nasz kolejny odcinek, yy, głowa. To jest nasz kolejny odcinek z minigame'ów, tak. Dzisiaj jesteśmy na serwerze hive match kropka e u. Mam nadzieję, że dobrze wypowiedziałem nazwę. Yy, to jest, yy, jakby to powiedzieć, I P w opisie, no właśnie, właśnie. Dzisiaj będziemy grać w Splegga i no to coś chciałem powiedzieć, yy, zapomniałem. No, zapraszam do oglądania w każdym razie. Okej, znowu jestem, jestem na arence Splegga, tak. No i yy, ta arenka już jest. I nagrywam, jakby podejście do nagrywania jest po raz y, drugi. Chciałbym wam powiedzieć, ponieważ, y, ponieważ dźwięki są za głośne. Nie, ponieważ po prostu za pierwszym razem miałem wyciszony mikrofon, co mnie trochę, że tak to nazwę, mi się to na pewno nie podobało, tak. No i po prostu dźwięk się nie nagrał, no i dlatego nie, no i nie będziecie mieli tego odcinka, który pierwszy nagrałem, dziad! Ale pierwszy odcinek był fajny, ponieważ yy, no, był fajny dlatego, aczkolwiek graliśmy w Splegga i zagraliśmy trzy czy cztery rundki. E, przegrałem, ale jedną rundę wygrałem, tak, wygrałem jedną rundę, z czego się cieszyłem, ale teraz, no, no niestety, dźwięk się nie nagrał i zacząłem nagrywać od nowa. Mam nadzieję, że teraz dźwięk się nagrywa i wszystko jest w porządku. No to yy, do, będziemy grać, idziemy kolejną rundkę, bo mam zamiar wygrać choć jedną, a więc zapraszam do kolejnego oglądania. Okej, jestem. I no, jest całkiem spoko, jest to nasza kolejna ręka. O, bardzo ciekawa, jeszcze na niej nie grałem. Nie wiem, czy to nie jest przypadkiem arenka pod nazwą Biomes. Zresztą zaraz się, znaczy, no, no nie wiem, no nie przekonam się w tym momencie, nie. No właśnie, chciałem też powiedzieć, że przeprosić w zasadzie, że przez jakiś czas nie było odcinków, a było to spowodowane moim brakiem dostępu do Minecrafta, tak, nie miałem dostępu do Minecrafta i przez to nie mogłem po prostu dla was nic nagrywać. Chciałbym również się odnieść do, do mojego poradnika, który z, nagrałem z e, poradnik jak nagrywać M S I, programem M S I Afterburner i ja chciałem w nim się odnosić, jak go poprawnie ustawić, ale jak ja go ustawiam, mi działa, więc nazwałem odcinek poprawnie, nie? No i dlatego y, powiedziałem, że to taki poradnik, no ale y, powiedziałem wiele błędów, to mi kolega wy, wytknął i I chciałem po prostu was za to przeprosić, jeżeli są tam rzeczywiście jakieś błędy. No, ale żebyście wiedzieli, że to są jakby tylko moje ustawienia, które mi działają. I chciałbym tylko powiedzieć, przekazać ludziom, że oni też mogą takich używać, jeśli ktoś ma problem z tym programem, ponieważ wiem, że mój kolega miał z tym problem. Tak. Wyrzuciliśmy jednego. Zostało dziesięciu graczy na arenie i jest całkiem spoko, muszę wam powiedzieć. Ja się cieszę z tego. Mam nadzieję, że tę arenę wygram. Choć nigdy nie, nie mów hop, zanim nie doskoczysz, co nie? Ale również nigdy nie mów nigdy. No, <laughs> no takie trochę sprzeczności, nie? No właśnie. Mam nadzieję, że słyszycie mnie idealnie, że mam, że ani za głośno, ani nie za głośno, ani nie za cicho, że wszystko jest w porządku i że w ogóle sam dźwięk się nagrywa, ponieważ myślałem, że no, ostatnim razem się nie nagrał, ale to już mówiłem przed chwilą. No i dobra. E, co by tu jeszcze powiedzieć? E, w sumie to chyba wszystko powiedziałem. A nie, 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 nie wszystko, ponieważ jeszcze chciałbym was zaprosić, zaprosić, no. No, wiecie, zapraszam was, abyście wbijali na stronę w w w kropka brandowy kropka p l. Powinien gdzieś tu się teraz link pojawić na ekranie. I na tej stronie, może to jest sklep brandowy kropka p l, na której na tej stronie właśnie będziecie mogli kupować sobie bluzy, czapki, nie tylko takie czapki zimowe, ale również takie jakby raperskie, że tak to nazwę. Bluzy, spodnie, koszulki i nie wiem, czy jest coś jeszcze. No i w zasadzie to jest taki sklep brandowy kropka p l, bardzo na niego zapraszam. No, link w opisie również będzie, tak samo jak I P serwera, tak, tak, okej, zwaliliśmy kolejnego gościa, jest całkiem spoko. Naprawdę mi idzie dobrze, tak mi się przynajmniej wydaje. I po tej arence, żeby odcinek nie był aż taki krótki, choć i tak pewnie będzie ponad dziesięć minut, możliwe, to nagram jeszcze jedną arenę ze Splegga. Tak. Czemu ten Steve nie spadł? Ja mam jakieś lagi, czy on po prostu jest jakimś prokoks? No bo normalnie, no na serio. No, powinien spaść. Dobra, dobra, dobra. Tego jakiegoś... O, Steve, Steve, Steve! Plu... Plucharon, Plucharon! Chodź tutaj, zniszczę cię. Chodź, Plucharonie. Zniszczę cię. Sprint, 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 sprint. Teraz, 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 teraz. Plucharon. Chodź. Dobra, patrzcie. Tamten nic nie widzi. Nie, nic nie wie, co się dzieje.
Tak, i zaraz go... To wykorzystamy ten moment, tak. Właśnie to chciałem powiedzieć. No, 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 no. Wyżej, wyżej. O, tu jest Steve, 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 Steve. No, no Steve'ie ty. Głupi, głupi Steve'ie, czemu nie spadasz? Gdzie Steve? Spadł? Jest! Spadł Steve. A nie jestem, po prostu myślałem, że... Fart! Tak, tak, mam dużego farta dzisiaj, yy, ponieważ nie spadam w dziury, jak to robię zawsze. I widocznie, no, ostatnio sobie muszę powiedzieć, że się polepszyłem w graniu w splegga i nie jestem już w to taki słaby. No, a tam jest y, nasz ziomuś. Okej, zostało trzech graczy na arenie. Mam nadzieję, że wygram, bo naprawdę zwycięstwo blisko, moi drodzy, zwycięstwo blisko. Tak, dobra, no chodź, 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 blisko jesteś. Tak, on, dobra, będzie ciężko, moi drodzy, ponieważ naprawdę ten Steve nie chce spaść w żadną z dziur. Tak, no, no naprawdę. No to sprawia nam problemy, nie ukrywam. Ale moim zdaniem i tak ten mój skill go jednak trochę przewyższy, o ile można nazwać moje granie takim skillem lekkim. No i że wygram z tym Plucharonem, czy jak on tam się nazywa, czy jak on się zwie, właśnie. O, jakiś gościu do mnie z góry strzela, ale mam nadzieję, że mi nie przeszkodzi w walce z tym Steve'em, ponieważ, no, naprawdę, jak mówiłem, mam chęć wygrać tą arenkę. Jak to się zdarzyło? No nie, nie, czemu no? Lol. Ale dobra, przynajmniej nie było aż tak źle. Tu jest gościu, tam jest drugi i podejrzewam, że ten wygra. A więc yy, pozdrowienia dla, yy, jak ty się nazywasz? Mistilion, czy jakoś tak, dobra. No to by było na tyle z tego odcinka. Jeśli wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, jeżeli chcecie być na bieżąco i więcej widzieć takich filmików, to zas-, y, zasubskrybujcie mój kanał i no po prostu. No właśnie, a więc jeszcze raz zapraszam na sklep brandowy kropka p l, wbijajcie. Ja się z wami żegnam. Cześć! Więc nie ma się o co tak bać strasznie.